Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduje się na moim serwerze, czyli na x d m c kropka p l. Zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek. Napiszcie w komentarzu fragalnia, przypnę wam serduszko. I to właśnie od waszej aktywności zależy, ile rank wylosujemy. Przypominam, że do piątku do, do godziny dwudziestej to jeden pod względem rankingu zgarnia trzydzieści złotych. A idę wam zaprezentować, jak wygląda fragalnia Maltixona, którą dzisiaj dla was przygotowałem. Ja sobie tutaj mam przygotowane wszystkie itemy. Po prostu tak to wygląda. Tutaj go się tepam, tu go zrzucamy, tu go podkopujemy. Tutaj mamy, yy, po prostu craftingówkę, gdzie on sobie wpada, się zamyka. A jak on tutaj już wleci, to go tutaj lejemy, a następnie jak użyje antynuke, to go wrzucamy do wody, wyknokowywujemy i wlatuje z powrotem. I idziemy zobaczyć, czy to w ogóle będzie działało. Ja napiszę, to chce killa slash T P A xFreddy. Dobra, zobaczymy, czy w ogóle ktoś się do mnie będzie chciał przeteleportować. Dobra, będę pisał też innym kolorkiem, żeby było bardziej widać, że kto chce killa T P A xFreddy podłoga. O, jakiś undead się tepa. Dobra, jakiś Morris napisał, że on chce. Dobra, schowek W. Dobra, i zobaczymy, czy on się w ogóle tepnie, czy on sobie tutaj żarty ze mnie zrobił. Ale wydaje mi się, że chyba sobie jaja ze mnie zrobił, bo się tepnął, a się nie rusza, jakiś godomen. Dobra, tepa akcja gwiazdka, schowek W. Dobra, jemy sobie. No to cyk. O, tepnął się, tepnął się, jest u nas. Dobra, lecimy sobie w dół. Dobra, podkopywujemy mu, robimy splifa tak zwanego. Dobra. Jak już tutaj, dobra, wleciał, to wystarczy go, o tutaj, aha, laga ma. No ładnie, dobra, laga złapał, no to, to tylko formalne, żeby go ukatrupić. On taki, ty, on altuje czy co, bo jakiś taki nieśmiertelny jest. <laughs> No ładnie. Ty, co mu się stało? Że nie do, nie do zajebania. Aha, on altuje sobie, idiota chyba. A nie, po prostu miał takiego jakiegoś laga. <laughs> No ładnie. A nie, zapomniałem, że jak się altuje, to i tak efekty spadają. Ale jestem głupi. No ładnie, ale dobrze, laga złapał, przynajmniej był szybki kilek. Idziemy znowu gościa na górę tepnąć. Dobra, tepnął się kolejny. Dobra, akceptuję. A on od razu perły wyrzucił na szybkości. A on wyszedł nam, no nieźle. Dobra. Tepałem się kolejni, łącznie dwie osoby. Dwie osoby z rangą friend, dobra. Ja ich zaakceptowałem. O kurde, ale tu miazga będzie taka delikatna, dobra. Ja chcę jednego sobie tutaj do-, wrzucić tylko, dobra. Wpadliśmy sobie. Yy, dobra, podkopujemy. Dobra, on, oni się sami pchają, kurde. Dobra, cyk. O, dobra, wyrzucił perłę. O, dobra, bardzo ładnie, bardzo do-, dobra, bie-, a nie, idziemy teraz tego drugiego bić. Dobra, tego Franeues. Dobra. Dobra, leję go.
O nie, on wyszedł w jakiś sposób, nawet nie wiem jaki, a antynog użył frajer. Dobra, ja sobie wrzucę tutaj perłę i zobaczymy, czy on sobie wyjdzie, czy nie. Bo chcę, żeby perłę stracił ziomek. Dobra, on jest... Ej ty. A, o teraz ten godomen se wlazł, dobra, mu rzuc... Dobra, bo niech ten Franek rzuci perłę, wtedy ja wchodzę na dół, nie? Zobaczcie to. Ale on chyba nie chce rzucić perły. Tak mi się wydaje, ten Franek. Dobra, strzeliłem go z łuku, żeby się nie dobrał nikt. Dobra, strzeliłem tego też. Temu Dexy rzucę tą perłę nawet, żeby on se zlazł. Ej kurde, ja wyrzuciłem kilof. No nie, nic, no nic. Na dole jest jakaś bitka w tej mojej fragalni, wtedy co nie miałem kilofa, to musiałem uciec, dobra. Ja tutaj wbijam w to po prostu. Dobra, idę pomóc, a dobra. Idę pomóc tutaj, ej, bo tu się jakoś biją między sobą. Dobra, ich tutaj wywalam na górę, żeby wrzucić do craftingowy. Ale tutaj moja gilda po prostu dominuje w tym trapie, więc bardzo dobrze. Dobra, tego Franek wrzuć, dobra, Franek wpadł do trapa. No to ja też idę go tutaj mordować. O nie, ktoś blok rozwalił tutaj i on jest całkowicie zamknięty. O dobra, ale Franek i tak zdechł, więc to nie, więc to żaden problem. Dobra, więc tego teraz deksy wwalam na górę w tym trapie. Zobaczcie, jak to perfekcyjnie działa. Kurde, już, ha, już wpadł samemu. Gość jest taki głupi, że to szok. Że tego ustaw... O, kur... o kurde, bo ten trap został źle skonstruowany w ogóle. Dobra, tego godomen trzeba wywalić. Dobra. Zniszczę tutaj crafting... A nie, to powinienem zniszczyć i go bić po nogach. A, antynogu użył, dobra. Po prostu źle zbudowałem. Dobra, go, o, ten, o kurde, prawie wrzucił naszego. Dobra, pajęczyny są. Dobra, Godomen rzuca perłę, nie udało mu się uciec. Dobra, mordujemy go. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tego ochłoń. Dobra, on tutaj ma całkiem dużo rankingu. Dobra, rzucił perełkę. Ale ja tutaj całkowicie zwaliłem, nie? Tego trapa, że źle zbudowałem. O dobra, już padł z powrotem. A on pewnie znowu antynogu żyje, bo on ma dużo emeraldów przy sobie. Bo antynogi na X D M C są po prostu za emeraldy, które posiadamy w inwentory. Dobra, on wpadł znowu. Dobra, no to cyk. Jedziemy z frajerem. Dobra, cyk, pięknie. O kurde, prawie mnie wrzucił. Dobra, sobie wchodzę w pajęczynę, jem koksa i go po prostu bijemy do ostatnich jego sił. Dobra, cyk. Dobra, pięknie, dostałem asystę za niego, a ja idę przerobić tego trapa, żeby ładnie działał. Ginę, ginę, ginę. Dobra, wejdę sobie. Dobra, no niech wchodzi, no. Taki kozak z niego. Pizda, nie skoczek, frajer, syn kurwy. Dobra, cyk. I cyk, komuś coś padło. Dobra, jem koksa. Dobra, koksiki są. Dobra, wjeżdżam na dopierce.
Bo mi się na niego powinny itemki skończyć wszelakie, dobra. Bo on zaraz antynogu żyje pewnie, syn kurwiszona. Kurwiszone młode matki. Dobra, a ten co? Ja pierdolę, ale tu za lekkie poddymienie jest tak zwane. Dobra, wpadł do trapa, a on se wyskoczył. Oni ogarnęli, że z tego da się wyskakiwać, frajerzy. Syny prostytutki. Ale tu poddymienie jest dobre, M-koksa, żeby nie było, że zaraz poliżę, nie? Ja pierdolę, szanowni państwo, zobaczcie to, co tu się dzieje. Dobra, wleciał. Ten Jumbo z nim oddaje po prostu. Dobra, wpadł. Dobra, i nie dobrał się, znaczy nie, nie, nie zdążył zwiać. A, uciekł. Ty kurwo pierdolona. Ten szybko zgon, on już tu powinien mieć lipę taką, że to szok. Ten szybko zgon. A ten zjadł koksa, dobra, no to jedziemy z nim. Dobra, bo oni na dole się zgromadzili, pedały. Dobra, wjeżdżamy w nich. O kurwa, żeby oni się nie dobrali zaraz. Przez taki właśnie, co ja zrobiłem. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy z kurwami, jak kurwy jadą z nami. Dobra. Ja idę się, ja idę się dobrać po prostu. Dobra, idę się naprawić, bo zaraz całkowicie zginę. Dobra, osiem sekund i tepa do nas wsparcie, ziomek z gildii, bo ich jest za dużo. I oni się na dole już dobierają, skurwysyny. Dobra, tepa akcept gwiazdka, schowek W, repairal. Jemy i wbijamy w trapa po prostu, schowek W, dobra. Jedziemy na dół. A, bo on się dobrał pewnie jeden z drugim, pedały. Pierdolone szmaty. Ale na pewno któryś z nich się nie dobrał. Dobra. Ej, czemu ten trap jest zamknięty? Ktoś musi być w trapie zamknięty. W takim razie. Dobra, jedziemy. Ty, bo on im, on tutaj dorzucił komuś coś. Dobra. Ty, bo on zaraz zdechnie ten tutaj w trapie. Ja pierdolę. Dobra, koksa zjadł. To ten szybko zgon, musimy go docisnąć. Zobacz to. Ten szybko zgon. Co on zjadł? Strzelam go. Dobra, sześć serc ma. On, on to już ma przejebane, bo on się nie dobrał. Ale tu ostre poddymienie jest z ich strony Gildia S P L. Co za śmietnik. Jebać. A, on zjadł koksa. O, asysta. Pięknie. Ty, bo ktoś tutaj jeszcze strapia. Dobra, im koksa, żeby nie było, że poliżę zaraz. Dobra, cyk. Żeby nie zapomnieć o tym. O, pięć serc też miał. Dobra, ty, bo on chce uwiać. No, Elka na czacie. Dobra, jeszcze ten ziomek został u góry. Dobra.
Dobra, zaraz tutaj wpada idiota. O, dobra, wleciał. Dobra, cyk. Dobra, jest zamknięty w trapisku eleganckim. No i ty on wyskoczył, czy nie? Ta, wyszedł frajer jebany. Wypierdalaj. Jedziemy z kurwami, jak kurwy jadą z nami. Dobra, no to cyk. Ty, gdzie on jest? On wyszedł na górę? Czy gdzie on jest? On w blok? Dobra, jest tutaj. Szybko zgon, dobra, jem koksa. Bizy mi spami. Niezbyt dobrze, niezbyt dobrze, ale fragalnia odjebana perfekcyjnie. Dobra, ten... O, na refleks się ten Jowi. Dobra, ja pierdolę, że tak długo fragalnia trwała. Zaraz mnie coś popierdoli. No dali, no giń. Synu. Pięknie, Jowi. Dobra, on ma zgona. Dobra, wypierdalam z nim do craftingowy. Dobra, wleciał i nie wyskoczył. Klasa. Pięknie, bardzo ładnie. Ale on chce już pewnie antynogi, wiedziałem. Dobra, jedziemy z nim. Dobra, gardujemy, gardujemy. Dobra, asysta. I został teraz tylko ten jeden. No i już jesteś naszą dziwką, nie? Dobra, już ma dwa na jednego. Łącznie trzech, ale gitarka sobie gdzieś poszedł. Dobra, klata upadła. I elegancko, kile nabite. Mamy czterdziestą topkę. Trochę nam to zajęło, że jak ich wszystkich tutaj poogarniamy. A jak wam taki materiał się spodobał, to wiecie co robić. Ja się wam żegnam. Trzymajcie się, cześć, siema.